Znajdujemy się w sercu krynickiego uzdrowiska. Dzisiaj obchodzimy święto wszystkich sądeckich policjantów. Szereg z nich zostanie mianowanych na wyższe stopnie policyjne. W swoim imieniu mogę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mimo iż na co dzień pracuję w Nowym Sączu, stopień komisarza policji otrzymałam właśnie w swojej rodzinnej miejscowości.
Aby wstąpić do policji, należy być osobą pełnoletnią i mieć minimum średnie wykształcenie. Do służby zapraszamy zarówno osoby młode, które dopiero rozpoczynają swoją ścieżkę zawodową, jak również osoby, które były już wcześniej aktywne na rynku pracy. Policja jest formacją bardzo zróżnicowaną pod względem powierzonych zadań i obowiązków, więc każda osoba, która przejdzie proces rekrutacji, znajdzie dla siebie odpowiednie miejsce.
Zostałem policjantem, ponieważ od zawsze chciałem pracować w służbach mundurowych. Szukałem pracy, która zapewni mi stałość zatrudnienia, możliwość rozwoju, nie będzie żmudna i monotonna, dlatego zapraszam do pracy w policji.
Miejscu! Marsz! Poczty! Stój! Szereg lewo! Front! Na prawo! Patrz! Pododdziały! Baczność! Pododdziały! Spocznij! Panie inspektorze, dowódca uroczystości nadkomisarz Fortuna melduje gotowość do rozpoczęcia uroczystego apelu z okazji obchodów Święta Policji w Komendzie Miejskiej Policji w Nowym Sączu.
Czołem policjanci!
Poczet flagowy. Flagę państwową podnieść.
Podinspektora policji otrzymuje Waldemar Górowski, naczelnik Wydziału Prewencji. Awansowany na stopień nadkomisarza policji zostaje Grzegorz Matra, ekspert Wydziału Sztabu Policji. Stopień nadkomisarza policji otrzymuje Tomasz Pijanowski, detektyw Komisariatu Policji w Grbowie. Awansowany na stopień komisarza policji zostaje Dariusz Bublewicz, zastępca naczelnika Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu. Stopień komisarza policji otrzymuje Krzysztof Bobrowski, kierownik referatu do walki z przestępczością narkotykową.
Wyróżnieni zwrot. Marsz. Wyróżnieni wystąp.
Awansowana na stopień komisarza policji zostaje Iwona Grzebyk-Dulak, ekspert zespołu kontroli skarg i wniosków oraz dyscyplinarnego. Stopień komisarza policji otrzymuje Krzysztof Huza, ekspert Wydziału Kryminalnego. Awansowany na stopień aspiranta sztabowego policji zostaje Maciej Michalik, kierownik referatu ochronnego Wydziału Sztab Policji. Stopień aspiranta sztabowego policji otrzymuje Marek Duda z Komisariatu Policji w Starym Sączu. Awansowana na stopień aspiranta sztabowego policji zostaje Ewelina Łagosz, dzielnicowa Komisariatu Policji w Łososinie Dolnej.
Wyróżnieni. Zwrot. Marsz. Wyróżnieni. Wystąp.
Stopień aspiranta sztabowego policji otrzymuje Barbara Przychocka-Serafin, asystent zespołu do spraw prewencji kryminalnej nieletnich i patologii. Awansowany na stopień aspiranta sztabowego policji zostaje Janusz Ryba, dzielnicowy posterunku policji w Nawojowej. Stopień aspiranta sztabowego policji otrzymuje Łukasz Stelmach, dyżurny komisariatu policji w Krynicy Zdroju. Awansowany na stopień starszego aspiranta policji zostaje Emanuel Leśniak, zastępca komendanta komisariatu policji w Grybowie. Stopień starszego aspiranta policji otrzymuje Kamil Górka z rewiru dzielnicowych drugiego Wydziału Prewencji.
Wyróżnieni. Zwrot. Marsz. Wyróżnieni. Wystąp.
Awansowana na stopień starszego aspiranta policji zostaje Maria Janecka z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą. Stopień starszego aspiranta policji otrzymuje Janusz Jarzęba z Komisariatu Policji w Piwnicznej Zdroju. Awansowany na stopień aspiranta policji zostaje Jakub Orzeł z Komisariatu Policji w Łososinie Dolnej. Stopień aspiranta policji otrzymuje Krzysztof Seweryn z Komisariatu Policji w Grybowie. Awansowany na stopień aspiranta policji zostaje Urszula Zaczyk z Wydziału Prewencji. Dziękuję komendantowi wojewódzkiemu Policji w Krakowie oraz komendantowi miejskiemu Policji w Nowym Sączu za wręczenie aktów mianowania.
Wyróżnieni. Zwrot. Marsz. Pododdziały. Baczność.
Rozkazami personalnymi numer trzysta pięćdziesiąt cztery i trzysta pięćdziesiąt pięć Komendanta Miejskiego Policji z dnia dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na podstawie artykułu osiemdziesiątego siódmego ustęp pierwszy punkt czwarty i ustęp drugi, artykułu czterdziestego ósmego ustęp pierwszy oraz artykułu pięćdziesiątego drugiego ustęp pierwszy ustawy z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o Policji mianowanych zostało w korpusie podoficerów Policji czterdziestu dziewięciu funkcjonariuszy, w korpusie szeregowych Policji siedmiu funkcjonariuszy. Rozkazy podpisał komendant miejski Policji w Nowym Sączu, inspektor doktor Krzysztof Dymura.
Z radością przyjąłem zaproszenie na ziemię nowosądecką na uroczystości sto czwartej rocznicy powstania Policji Państwowej. Szanowni Państwo, jest to wyjątkowa część Małopolski ze wspaniałymi ludźmi, wspaniałymi funkcjonariuszami. To ogromny zaszczyt dla mnie uczestniczyć w tych uroczystościach i móc złożyć w imieniu własnym, ale również ministra spraw wewnętrznych i administracji oraz generalnego inspektora doktora Jarosława Szymczyka wyrazy uznania i szacunku dla wszystkich funkcjonariuszy Małopolskiej Policji, a w szczególności Policji Nowosądeckiej. Szanowni Państwo, kłaniam się nisko i wyrażam ogromną wdzięczność dla roli, jaką odgrywacie w tworzeniu bezpiecznego regionu. To dzięki Wam mieszkańcy Nowosądecczyzny mogą realizować swoje pasje zarówno zawodowe, jak i prywatne. To dzięki Wam Małopolska należy do jednego z bardziej bezpiecznych regionów w Polsce. Szanowni Państwo, w Małopolsce pracuje ponad osiem tysięcy funkcjonariuszy. To osiem, to osiem tysięcy funkcjonariuszy dba o bezpieczeństwo i porządek prawny w Małopolsce. Należymy do liderów, jeżeli chodzi o kwestię wykrywalności przestępstw i zapobieżania ich występowaniu.
Zapraszam do wspólnej fotografii.